Serdecznie Państwa witam u progu nowego, 16. już roku tego tysiąclecia, szanowni Państwo. To niezwykłe jest, że dożyłem, mówię o sobie, tego czasu, a zwłaszcza, że mój kabaret, 49. sezon już występuje, proszę Państwa. Ja to wszystko przekładam, to się dzieje na świecie, na moje sezony kabaretowe. Zapraszam przy okazji, widzicie tam plakacik. Pierwszy nasz plakat z lat 60., proszę Państwa, kabaretu pod Egidą. Zapraszam 20-27 stycznia do restauracji Mozaika, Warszawa, ulica Puławska 53, na dobry początek, wesoły początek obecnego roku. Przy okazji chcę wyjaśnić, że ta tęcza, która tam jest na plakacie, nie ma nic wspólnego z tą tęczą, która kiedyś w Warszawie została postawiona na złość warszawiakom, prawda, żeby nas denerwować. To są 60. lata. Nie wiedzieliśmy jeszcze, że tęcza zostanie tak niecnie wykorzystana przez władze Warszawy, żeby drażnić i denerwować warszawiaków na Placu Zbawiciela. Ale to jest tylko wstęp, proszę Państwa, ponieważ w gruncie rzeczy no, musimy się odnieść do tego roku, który minął, niezwykłego zupełnie. Wszyscy tradycyjnie podsumowują, rozliczają ustępujący rok. Rutynowe zajęcie, można powiedzieć, któremu trudno się oprzeć. Byłoby banalne, gdyby nie fakt, że rok 2015 w żadnej mierze banalny nie był. Taka na przykład, proszę Państwa, inwazja miliona ludzi ze wschodu i z południa na Europę zdarza się raz na kilkaset lat. To nie są przelewki, to nie jest byle co. Jak do tego doszło? Kto dał impuls, prawda? Kto otworzył granice, dał paszporty, pontony, powsadzał tych ludzi, by z dnia na dzień uruchomić wielotysięczny eksodus z południa na północ. Poza tym, że dobrotliwa ciotka Anielka z Niemiec rozwarła, prawda, w powitalnym geście swoje ręce, zapraszając Arabów wszystkich na tę wycieczkę do Europy, no chyba jeszcze czegoś nie wiemy o przyczynie tej masowej turystyki. I kiedyś być może w tym roku się jednak trzeba będzie dowiedzieć. Polskie szczęście w tym europejskim nieszczęściu polega na tym, że akurat mieliśmy, proszę Państwa, wybory w mijającym roku i udało nam się wybrać władze propolskie. Nie proniemieckie, nie prorosyjskie, ale propolskie. To jest bardzo istotne, bo polskie władze pamiętają, że był taki Henryk Pobożny, który powstrzymał Mongołów pod Legnicą, był król Jan Sobieski, który pokonał islam pod Wiedniem, obronił Europę przed agresją islamu, a marszałek Piłsudski w 20 roku pogonił bolszewie spod Warszawy. Polska w przymusowych sytuacjach bywała już chrześcijańskim przedmurzem Europy. Ta wiedza W naszych władzach czyni istotną różnicę w praktyce politycznej, prawda? To tyle spraw tych zagranicznych, międzynarodowych, a trzeba przyznać, że zdecydowana wymiana prezydenta i parlamentu w Polsce dokonała się we właściwym czasie. Choć nie była czymś łatwym do przewidzenia, poza mną, a mam świadków na to, jeszcze tylko kilka osób od początku wierzyło, że się uda, proszę Państwa. Andrzej Duda oraz Prawo i Sprawiedliwość mieli za przeciwników przecież nie tylko Bronisława Komorowskiego oraz koalicję PO-PSL, ale przeciwko Prawu Sprawiedliwości Andrzejowi Dudzie stanęły połączone siły trzech dużych telewizji, które ogląda dwadzieścia kilka milionów ludzi co wieczór, wszystkie banki, 90% gazet, całą administrację państwową, większość samorządowej, proszę Państwa, służby specjalne, Trybunał Konstytucyjny, no i Brukselę, Berlin i Moskwę. Także Prawo i Sprawiedliwość Andrzej Duda pokonali nie tylko jedną partię czy dwie, pokonali olbrzymią masę stronnictw, prawda, organizacji, służb tajnych, które były przeciwne takiemu werdyktowi elektoratu. Racjonalnie kalkulując, to się nie miało prawa udać. Najdobitniej wyraził tę opinię Adam Michnik, przywołując stary żart, że Komorowski przegra jedynie wtedy, jeżeli po pijanemu przejedzie na pasach niepełnosprawną zakonnicę w ciąży. Tak sobie ha, ha, ha zażartował. I to jest naprawdę śmieszne, jak bardzo guru się rąbnął w tej prognozie, jak boleśnie się pomylił w tym żartowaniu. Bo w efekcie końcowym stało się tak, że to pijane pychą lemingi gapiły się bezradnie, jak polskie hufce pod hasłem Bóg, honor, ojczyzna rozjeżdżały niepełnosprawnego Komorowskiego z rozklekotaną kopaczką na dokładkę. Takie to mieliśmy, proszę Państwa, łońskiego roku ciekawe przypadki. W Europie kilka dużych państw przegrało z arabską turystyką, a w Polsce jeden prezes wygrał dwie kampanie wyborcze z Targowicą. Następny rok to będzie również propolska kampania prowadzona w wielu ważnych sprawach. Bądźcie z nami, bądźcie z tymi, którzy zmieniają Polskę. Życzę wszystkim Państwu wspaniałego, nowego 16 roku, proszę Państwa, zwłaszcza że jest to rok 1050-lecia powstania państwa polskiego. Jest się czym radować, jest po co pracować dla Polski. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.